Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zilla. Stwierdziłem, że sobie coś nagram. I jeszcze nie wiem, na który to kanał w sumie pójdzie, czy to pójdzie na Jurassic Park Polska, czy może na ten mój macierzysty kanał, na którym kiedyś były pająki, teraz już pająków za bardzo nie ma. Ale w sumie kogo to było obchodziło. W każdym razie no chciałem to pokazać. Tego oto tutaj Giganotozaura z firmy Nanmu Studio. Giganotozaura, który obviously jest wzorowany na... W zasadzie wzorowany jest toczka w toczkę jak Giganotozaur z filmu Jurassic World Dominion. Filmu, który okazał się być niesamowitym gównem śmierdzącym, ale miał zajebiste designy dinozaurów. Więc mając okazję odkupienia go od mojego dobrego przyjaciela Bartosza, stwierdziłem, że why not? W końcu przecież stać mnie z tych hajsów z YouTube'a gigantycznych. Tutaj widzę, że jakiś dent jest. Mam nadzieję, że to nie jest kawałek dinozaura, bo jakie to Bartek będziesz hajs mi zwracał. Także tutaj jest tył. Teraz sobie to otworzymy. W sumie folia to jest mi niepotrzebna akurat kompletnie. Natomiast pudełko mnie za to bardzo, bardzo interesuje i bardzo mi się podoba. Albowiem w odróżnieniu od dotychczasowych większości figurek Nanmu, tutaj faktycznie widać, że to jest klasa premium, bo ten Giganotozaur to jest właśnie ta wersja deluxe. W innej pozie zupełnie, nie jest to ta natywna, macierzysta wersja, którą prawdopodobnie gdzieś tutaj sobie na ekranie będziecie mogli zobaczyć, tylko jest to no, produkt premium. Jest większa z tego co wiem od tej klasycznej, tam nieznacznie, ale jest jednak trochę większa. I ma też bazę od razu, bardzo ładną zresztą, z tego co widziałem na filmikach. I no i tak się prezentuje, tak jest w pozycji takiej jakby obserwującej z daleka, tak nie wiem, na przykład na wzgórzu czy czymś takim, tak? Także wygląda super. Giganotozaura od razu wiedziałem, że jak tylko Nanmu zapowiedziało, to wiedziałem, że go będę chciał mieć. Więc teraz sobie go pozwolę otworzyć. W ogóle bardzo mi się podoba okładka tego, jest super, naprawdę. Pozwolę go sobie teraz otworzyć i zobaczymy, proszę ja was, co się w pudełku znajduje. Oto jest, jak sami widzicie, wielki skurwysyn. Naprawdę wygląda, no, imponująco, to mało powiedziane. Jest naprawdę, no, duży. Także i prezentuje się niesamowicie, naprawdę. Zdaniem troszeczkę twórcy przesadzili z ilością battle damage'a trochę, ale z drugiej strony, no, w sumie duży drapieżny dinozaur żyjący w ekosystemie z innymi dużymi drapieżnymi dinozaurami musi mieć ślady, że tak powiem, walki. Także no, za chwilę się mu przyjrzymy. Zanim jednak to zrobię, to od razu odhaczę jedną rzecz, czyli zmierzę go, jak wysoki on jest. Także jeżeli idzie o wielkość, to bym powiedział tak 25, może nie 25, tak z 24 cm Wysokości chyba w najwyższym punkcie, czyli tutaj, gdzie te osteodermy wychodzą, czy tam płytki grzbietowe, nie wiem jak to nazywa, bo osteodermy to jest to. I no, a na szerokość bym powiedział tak ze 38. Spokojnie się zmieści spokojnie jest do skali z innymi dinozaurami z serii Nanmu, do których za chwilkę go postaram się przynajmniej porównać. No ale teraz przyjrzyjmy się mu z bliska. Odepnę teraz mój telefon. Mój telefon jest w ogóle tak zajebisty, że nagrywa lepsze jakościowo filmiki niż mój aparat, którego niegdyś używałem do nagrywania filmów. Także teraz to odepnę i przyjrzymy się mu z bliska na tyle, na ile te makro cholerne pozwoli. Także jak sami widzicie, tutaj jest łeb. Wszystkie te łuski charakterystyczne są widoczne. Nie, nie mam brudnych paznokci, po prostu sobie igłę ostatnio wbiłem pod palec. Jak sami widzicie, tutaj też zębom można się przyjrzeć bardzo ładnie. Jest na nich lekki łoż czerwony. Wydaje się, że to jest krew i to by w sumie się zgadzało, ponieważ jeżeli spojrzymy tutaj sobie na dół, to jest ciało jelenia, którego widzieliśmy swoją drogą w filmie. Więc najprawdopodobniej ten giganotozaur to jest, że tak powiem, pokłosie tego spotkania z tyranozaurem pierwszego podczas filmu. Dwa dinozaury się, że tak powiem, ze sobą pożarły właśnie o tą padlinę, którą tam widzieliście. I tutaj co jest dalej? No mamy tutaj te łuski, każda z łusek jest ładnie wyrzeźbiona. Tutaj mamy ślady walki. To wygląda jak walka z jakimś terizinozaurem czy innym spinozaurem, bo ma głębokie pazury. W ogóle teraz się czuję jak Andy Dinosaur Toy Reviews, bo robię dokładnie tak samo jak on! To nie jest plagiat, proszę państwa, nie! Ni chuja! <clears throat> Także tak, tutaj co jeszcze mamy? Więcej śladów walki. Jak spojrzymy sobie niżej, to oczywiście jest gigantyczna łapa tego oto dinozaura. W sumie jakby nie miał tej wypustki pod łapą, bo on ma taką, że tak powiem, taki jakby klocek, koturn taki, który się wkłada, że tak powiem, w tą skałę, żeby dinozaur stał stabilnie. Nie będę teraz tego wyciągał, bo się boję, że zaraz to rozpierdzielę. Natomiast tak, generalnie ma ten koturn. Gdyby nie miał tego koturna, gdybyście mieli jakąś inną figurkę, to spokojnie można byłoby go ustawić <clears throat> stojącego jako dominującego nad innym dinozaurem. W ogóle baza jest całkiem spoko, ale zawsze mnie denerwuje w figurkach Nanmu, że te bazy są po prostu z litego kamienia, że tak powiem. Nie ma na nich żadnych jakichś szczególnych detali, nie ma na nich żadnej trawy ani nic, jest tylko kawałek skały, jest martwy jeleń bez głowy i bez lewego odnóża. Także ja sobie chyba troszeczkę tą ewentualną bazę wzbogacę troszeczkę, bo tak się składa, że maluję figurki i mam całkiem sporo tuft, także tutaj możecie się przyjrzeć tym łapom.
No dobra, no ale wróćmy do tamtej strony, drugą będziemy oglądać już za chwilę. Tutaj mamy te wielkie przednie łapy. Bardzo dobrze wykonane, bo w odróżnieniu nie są zgięte w nadgarstku. Dinozaury wbrew wszystkiemu nie potrafiły zginać łap w nadgarstkach. Gdyby robiły to tak jak ludzie, w sensie o taki sposób, to by sobie po prostu łapy połamały. Nie wiem, jaki jest odpowiednik słowa pronated po polsku, ale w każdym razie no, dinozaury nie powinny mieć pronated wrists. Kurde, będę musiał to wygooglować sobie. Albo pewnie pojawi się gdzieś tutaj na filmiku, co to znaczy, tak. Idziemy sobie dalej wzdłuż ogona. Ogon przypomina bardzo taki w stylu krokodyla, bo są te twarde łuski, wypustki osteodermy, jak zwał, tak zwał. Tutaj mamy kawał łuski odgryziony wręcz przez prawdopodobnie w wyniku jakiejś walki. Nie wiem, jak model wykonany z PVC najprawdopodobniej może walczyć, ale okej. No i tutaj mamy koniec ogona. Bardzo ładna kolorystyka swoją drogą. Jest wyrżnięta, że tak powiem, literalnie z filmu. No dobra, no ale odwróćmy go sobie może teraz. <clears throat> I zobaczmy, jak on tutaj się nam prezentuje z tej mańki. Tak się składa, że niestety mam tylko jedno źródło światła na tą chwilę, bo drugie mi się wyczerpało, więc nie bardzo mam nawet jak zademonstrować wam go tak jakby z lepiej oświetlonej strony, ale wydaje mi się, że jest całkiem nieźle. Bartek, oddawaj hajs, on ma tu ubytek. Także tak. Nie zauważyłem tego. Znaczy Bartek pewnie też nie. Oszust jeden, oszukał mnie. Nie no, swój chłopak zawsze, zawsze dobrze mi te figurki sprzeda. Zresztą, jeżeli idzie właśnie o ten malutki ubytek, którego nikt nie zauważy, poza mną oczywiście i nim, to teraz te figurki Nanmu są wykonane rzekomo z jakiegoś takiego nowego turbo materiału, jakiś taki turbo fajny, elastyczny, tańszy przede wszystkim. No i widać te efekty, ponieważ bardzo dużo figurek, z tego co mi właśnie mój kolega Bartek opowiada, przychodzi obtłuczonych w jakiś sposób. Także tak, także no musicie uważać. Co my tutaj jeszcze mamy? No mamy więcej śladów walki, tak, tu, tu. O, to jest bardzo fajna rana, już taką jakby jaśniejszą membraną obrośnięta, już widać, że to się tak jakby zabliźnia goi, bo to wygląda w ogóle jak świeże rany, nie? Ale no jest naprawdę, naprawdę robi wrażenie. Więcej łusek, więcej łap. No ta łapa też jest bardzo ładna. No nie wiem, co mam wam mówić, o kurde, no widzicie, jak wygląda ten dinozaur, tak? Ja nie jestem jakimś ekspertem od jakości rzeźby, tak? Według mnie, no figurka prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zacnie. Tutaj kolejne ślady, kolejny leciutki ubytek. Także tak, no ale to wiecie, no to drobne sprawy to łatwo można zatuszować, wystarczy jeden wash jakiś dopasowany i dinozaur będzie jak nowy. Także spójrzmy sobie może jeszcze na niego od góry. No mówię, no wygląda taki jak typowy krokodyl.
W sensie ten grzbiet taki. Może te dinozaury niby miały być czyste gatunkowo według loru filmowego, ale wychodzi na to, że no nazwijmy to, może jednak nie są, tak? Spróbuję teraz przypiąć telefon z powrotem. O, udało się. Także no tak się prezentuje ten giganotozaur. Jest naprawdę spoko, bardzo mi się podoba kształt pyska, bo widać, że to jest taki dinozaur typowy karkadontozauryt, w sensie ta sama rodzina co Carcharodontosaurus, Mapusaurus i tak dalej. Bardzo charakterystyczny łeb. No. No dobra, no to chyba zostało mi tylko go porównać do innych modeli, tak? No to za chwilkę to zrobimy, dajcie mi moment i za chwilę wam pokażę go w porównaniu do innych jakichś figurek, tak? Jako że mam bardzo dużo figurek pochowanych w opakowaniach, bo generalnie jestem boxed collector, tak? I zbieram dinozaury w pudełkach, tak? No nie mam za wiele dla porównania. No ale przyniosłem parę figurek, które akurat tak się składa, że mam odpakowane, w tym między innymi właśnie takie statuły jak ten tutaj, które faktycznie trzymam bez pudełka i za chwilkę wam postaram się zademonstrować, jak on się skaluje do innych figurek. Tak, zaczniemy sobie może totalnie z czapy. To jest figurka Pop Jonathana Davisa z Korna. Figurki Pop, sami wiecie, ile mierzą, tak około 12 cm, tak i w porównaniu do Giganotozaura, no jest on malutki, tak? Postaram się go oprzeć, także no nie jest źle według mnie. Davisa w ogóle dostałem od mojej kochanej żony, którą bardzo pozdrawiam. Tak, także tak się prezentuje w porównaniu do Jonathana Scorna. To może teraz coś innego. To może teraz w porównaniu do innej figurki Nanmu, w tym wypadku jest to Tyranozaur, również tej samej firmy, wzorowany na samcu z The Lost World. Także no, że tak powiem, no gdyby nie miał tego kamienia, powiedzmy, podniesiemy go trochę, ok. Gdyby nie miał tego kamienia, no to myślę, że te dwa dinozaury spokojnie są ze sobą do skali. Także no według mnie jak najbardziej ok. No ale tutaj mam jeszcze jeden model, którego prawdopodobnie nie każdy ma. I tutaj już będzie na podstawce i chodzi tutaj mianowicie o Spinozaura, proszę Państwa. Spinozaura z Jurassic Park 3. Wydaje mi się, że też skalowo pasuje. Powiem więcej, jest chyba nawet identyczny skalą, chociaż wydaje się, że jest większy mimo wszystko od Spinozaura, a Spinozaur, z tego co wiem, to jest największy dinozaur drapieżny z serii Jurassic Park, także no, prezentuje się to tak. Spinozaur jest jakby co z W Dragon, chińskiej firmy, która niedawno, no już niedawno, no już jakiś czas temu otrzymała licencję spokojnie na Jurassic Park. No i wziąłem jeszcze dwie figurki, w zasadzie jedną, którą sobie szczepiłem z drugą. Jest to matelowski Tyranozaur Trash and Throw, czy jakoś tak to się nazywa, no niestety, no muszę jednak to jakoś ustawić z sensem, także postawmy go może tak. Powiedziałem stój, dobra, potrzymam go trochę za nogę. Także no tyranozaur tutaj ten jest zdecydowanie większy niż ten giganotozaur.
Nie mam innego za bardzo porównania, nie mogę jeszcze mu z gęby wyciągnąć biednego Owena, który tkwi tam już od niepamiętnych czasów. Także dajcie mi jeszcze chwilę. I jest i Owen. Owen jest, to jest skala chyba 3,75, jeżeli się nie mylę, więc... Znaczy rozmiar 3,75 cala, czyli w przekroju jakieś te 12 cm, coś takiego. Więc no jak sami widzicie, Owen jest malutki w porównaniu do Giganotozaura. Więc wydaje mi się, że no, przyznam się szczerze, że nieźle się skaluje. Mógłby być trochę mniejszy, tak mniej więcej o głowę i byłby ok. Tak, także no. Także tak to się, moi mili, prezentuje. Dobra, to chyba by było na tyle z tej pseudorecenzji. Tutaj proszę ja was, za dużo nie wymyślę więcej niż to, co już powiedziałem. No, czy będą takie kolejne filmy? Nie wiem, bo tak jak mówię, zrobiłem to troszeczkę pod wpływem hype'u, bo byłem najarany na tego dinozaura. A co będzie dalej, to czas pokaże, tak? W każdym bądź razie, jeżeli ten filmik trafi na kanał o pająkach, od razu mówię, nie, nie będzie żadnych filmów o pająkach, bo zwyczajnie nie chcę. Nie mam pająków, nie robię już tego za bardzo i tyle, tak. No dobra. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, jakiś miły komentarz, albo spierdalaj gdzie oczywiście zaplułem, odsubskrybowywuję. Tak, także tak. No dobra, to dzięki za oglądanie i pa pa!